Raz, dwa, trzy. Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony ForPeL, dzisiaj ze mną jest MønsterPlayer kropka P L.
No witam ponownie.
No w sumie jak kurwa w każdym odcinku, ale przechodzimy po prostu do gierki Getaway Shootout.
Tak.
E, po raz kolejny na tym kanale, chyba już trzeci.
Mhm.
E, no często będzie pojawiać się ta gra, bo jest całkiem spoko.
Tak.
No i niedługo też się...
Bez pokaz myszką czemu nie będzie tej okazji?
Mm, co?
Czemu tej nie będzie?
A, tej nie będzie, ponieważ... E, no, mm, nagraliśmy i wyłączyliśmy dźwięk, ale dźwięk się jednak odpalił.
Jak się odpala grę, to, <laughs> to dźwięk wraca.
No, jak się odpala grę, to dźwięk wraca i po prostu jest za głośno.
Mhm. A tego się ściszyć w ogóle nie da.
No.
Można tylko wyłączyć.
No i się nie da ściszyć. No, no dobra, no to lecimy. Mm, two players. No, git.
Będę musiał pograć w tą grę samemu, żeby hajsy zarabiać.
Dawaj. No.
Na postacie. No nie.
Może też wrzucisz coś na, na YouTube'a.
O no.
I zapraszam serdecznie na kanał Damiana.
O shit. Czekaj, to ja nie żyję.
Eee, no ty nie żyjesz, ja jestem po prawej jak zawsze.
Ła, czekaj. Ła. Czekaj. Ja też rzucę. A halo, to ja strzeliłem bazuką. Halo, e, no gro. O. Ty, Messi. Won mi stąd. Ja, ja tutaj wygrywam to z ziomkiem tutaj, a nie ty.
No zajebiście.
Dawaj. Ty. O.
Czekaj, jeszcze go upierdolę.
Lecę. Nie doleciałem. Shit. Mam pomysł. Oh yeah. Dawaj, skocz.
Haha! Chuju. Chodź tu, chuju drętwy.
Kurwa. Skoczyć, kurwa, nie mogę. O.
Dobra, już skoczę tak, żeby do studzienki nie wskoczyć.
Je, o kurwa. O, kurwa. Dobra, lecę, lecę.
Dobra, jest dobrze.
Jest.
Po raz pierwszy w tym odcinku, ale w tym odcinku po raz pierwszy daliśmy radę razem wskoczyć, a tam tylko raz się udało.
Po raz drugi, no ale w, ty, w tym odcinku po raz pierwszy. Bo wtedy to chyba na, no, wow, lol. Tak.
A może teraz więcej razy się uda wskoczyć, na pewno nie na tej mapie, ponieważ ta mapa jest po prostu no taka, że do helikoptera.
Wow. Tak. Z tą, z tą furgonetką trzeba się udać, nie?
Oj, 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 kurwa, nie dałem rady.
O. <laughs>
Niedługo będziemy raczej też prowadzić coś w typie rywalizacji. O kurwa!
Skoczyłeś? Nie.
Ej!
Co jest?
Aha, chłop się wjebał przede mnie.
<laughs> To nieźle. Jolo.
Kurwa.
Dobra, żyję. Jeszcze sam, dawaj. Wypchamy go.
<laughs> No nie! Kurwa, Damian!
Sorry, chciałem go wypchać. O, dawaj, strzel, strzel we mnie, strzel, dawaj. Strzelaj.
No i chuj. Zdechłem.
What the hell? Nie wiem, on żyje, nie żyje? Chyba nie żyje.
Zdechłem.
Zdech. Dobra, dawaj mordo.
Tepnij się z tamtym frajerem. W sensie, jak będzie przed tą.
No ja. O kurwa. <laughs> Ty żyje, o shit. Bazukę idę wziąć.
No co kurwa, jak on się nie tepnął?
Dawaj mordo, będę, będę ich trzymał w szachu.
I nie żyjesz.
Oh shit. Oh shit, man. Oh shit. On ma broń, on ma broń, on ma broń. On ma broń. Dobrze.
I go ujebałem. A nie.
Jest. Dobra, dawaj, leci.
Ha! <laughs> Czy ja cię zabiłem?
Nie, żyję. Lecę.
Z, z, z teleportem. Ej, kurwa! Się tepnął ze mną.
Tepnął się. O kurwa, spadam. Nie. Oh shit.
Weź tego frajera ujeb.
On ma bazukę, on ma bazukę.
Zginął.
Jolo.
Ej, no kurwa.
No nie za blisko już.
Ale ja byłem tuż za nim. Biorę shotguna.
Nie, ja go biorę.
A, ty, bo ty jesteś ostatni, no tak.
Dobra, syn dupę, strzelam. Dostał w łeb, dostał. Kurwa. Jolo, o, o, patrz. Cyk, cyk, elo. Nie spadam.
Ble.
Obaj spadamy. O shit. Jolo. I kogo biłem?
Ej. Zdechłem.
Ja myślałem, że ja tamtego zabiję.
Ej chuj. Ty mnie zabijałeś?
Tak.
Ty kurwo!
Stary.
Oczywiście kanał nie jest family friendly, dlatego no po prostu nie jest family friendly. Będę ograniczał przeklinanie oczywiście, ale, ale nie mówię, że...
A mój jest family friendly tylko w weekendy.
Tak, twój jest family friendly tylko w weekendy, ponieważ tak.
No bo, bo w te gry, które ja gram, za bardzo mnie wkurwiają.
<laughs>
Jeszcze. Dawaj, chodź.
Idę, czekaj. Ej.
Dawaj, gotów?
<laughs> Nie. Dawaj.
Dobra, lecimy.
Dobra, git. Znowu się udało razem skoczyć.
Tak.
I... Dawaj, dawaj, dawaj.
O, przeżyłem. No, tepłem się.
No nie, kurwa, mi się nie udało.
Tepłem się z
Ej. Znowu zdechłem. Ej.
Sorry.
Ja nie mogę wejść.
Jo, nie. Ty, ty pos... Zabiłem chłopa, kiedy on był w helikopterze. Jego ciało było tutaj, jego sobie zabiłem.
Ja pierdolę.
Chłop może, nie wiem.
Nie no, nie odleciał.
Ale chodzi, ale, ale chodzi, że jak go trafiło U M, to wleciał wtedy do helikoptera może.
Mm, bo... Mm, może tak, ale nie, nie strzelaj teraz.
Co jest, kurwa, no nie dzwońcie do mnie teraz, to ja mało.
Ja pierdolę. Nie, bo nie.
No, co jest? To?
Prawdopodobnie, może, nie wiem. No, siema.
I co?
Nie wiem, ziomki chcą, żeby coś im kupił pewnie alkohol jak zawsze. O kurwa, nie trafiłem. Dobra, ale teraz trafię. <laughs> Pa, jaka zamianka ładna. Elo. Tiry.
Ja pierdolę!
Tiry. Co jest?
<laughs> Mnie wjebało tam.
<laughs> Coś ty zrobił?
Nie wiem, kurwa, bunny hop. Mistrzu.
O kurwa, widziałeś, tak, jakbym się wycofał ładnie.
Ej, kurwa! Chłopcu bunny hopa zajebał.
Tiry. Nie, nie trafiłem. Kurwa, strzela we mnie. Pedał. Ty, pedał wszedł. Ty, wyskoczył.
Nie, nie wszedł. Wyskoczył, kurwa, debil jebany.
Elo.
<laughs> O kurwa.
To jest piękne. Lecę.
Bre.
<laughs> Jak tamten się rzucił. To nieźle.
Bre.
Blokuję gnoja. Tyry. O shit.
A to ty. A to ty. Bre.
Tyry. Dobra, mam bombę. No chodź, chodź.
O, ujebałem go.
Chodź, kolega. Ła. No nie, zabił nas oboje. Ała. Ała.
Dobra, ja wskoczyłem.
Spoko.
O, chłop za mną też chciał wskoczyć, ale chyba mu się nie udało.
Jo.
<laughs>
Dobra, jestem pierwszy tym razem.
Bo byłeś ostatni.
Yeah. <laughs> Ale bunny hop.
Bre.
<laughs>
Ej, tego chłopa wyjebało, kurwa, do góry. On przeżył, dostał w nogi, kurwa, bazuką i przeżył.
Nie, tak. Nie, blokowałem mu, <laughs> kurwa. Jolo, nie. Nie pykło.
Otóż nie tym razem. A te filmiki będą krótkie, takie dziesięciominutowe.
No.
Ech, dobra, mam shotgun.
O shit, prawie wskoczyłem.
A ja pamiętam, jak ja tak wskoczyłem.
Tak. Też to pamiętam. Skraciliśmy sobie drogę.
Tak, bunny hopy.
Yeah. <laughs>
Bre. Ej, kurwa!
Dobra, mam czeka, mam czeka, jest dobrze.
No nie!
Co zdechnę?
Wyjebało mnie do tyłu.
Nie, źle. Pa, lecę, lecę, elo, elo. O kurwa, <laughs> nie pierdolę.
Jestem debilem.
O kurwa, nie, nie, ty.
I podzieliłeś z nim wygraną.